Witajcie moi drodzy na kanale Mocny Fundament. Dzień dobry wszystkim. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym skupić się dzisiaj na pewnym fragmencie z Nowego Testamentu. Konkretnie chodzi mi o list Jakuba. I tam z 5 rozdziału będziemy czytali werset 16, ale chodzi mi przede wszystkim o jego drugą część. Nie będziemy dzisiaj analizowali całego tego fragmentu, tym bardziej, że troszeczkę odnosiłem się do niego w poprzednim odcinku. Natomiast chciałbym, żebyśmy skupili się na drugim członie, drugiej części. 5:16, list Jakuba. Wyznawajcie tedy grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. I teraz uwaga, wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Moi kochani, jeżeli chodzi o modlitwę, można by było tutaj dużo mówić. Ja tylko chciałbym kilka takich bardzo istotnych elementów modlitwy powiedzieć. O kilku istotnych elementach modlitwy powiedzieć, o tak powinienem się wysłowić. Według słów apostoła Jakuba, i ja się pod nimi podpisuję, modlitwa osoby wierzącej ma ogromną moc. Sama w sobie modlitwa jest tylko zbiorem pewnych wyrazów, frazesów, słów, określeń. Niektóre modlitwy mogą być bardziej takie kwieciste, pięknie brzmiące, czasami nawet jak poezja. Niektóre mogą się wydawać kaleczne, ale płynąć prosto z serca, tak. Dla Boga najważniejsze właśnie liczy się, najważniejsze dla Niego jest to i liczy się dla Niego najbardziej to, żeby te modlitwy właśnie płynęły z głębi serca, żeby były wylaniem duszy przed Bogiem, a nie chęcią jakiegoś zaimponowania Mu, bo Biblia mówi, że dla naszego krasomóstwa nie będziemy wysłuchiwani. Pan Bóg po prostu nie zaleca nawet czegoś takiego jak po prostu wkładanie jakichś modlitw pod publikę, tak? Ale dla Niego najważniejsze jest to, żeby wylewać, otwierać przed Nim swoje serce. I to jest pierwsza rzecz właśnie. Modlitwa ma spełniać taką funkcję, ma być rozmową z Bogiem jak z przyjacielem. Druga rzecz, modlitwa ma być takim momentem, w którym całkowicie składamy swoją ufność w Bogu.
Tylko właśnie taka modlitwa, gdzie w zupełności polegamy na naszym Panu, ma jakikolwiek sens. Nie mówię tutaj o okresach takich, kiedy na przykład, nie wiem, jesteśmy zniechęceni, nic nam się nie chce i tak dalej. W takich sytuacjach też powinniśmy się modlić, jak najbardziej. Trudno jest wtedy modlić się z gorliwością, z jakąś wiarą. Czasami możemy modlić się na zasadzie takiej, żeby to odwałkować na przykład, albo na odczep się, tak? Czy z przyzwyczajenia. Natomiast Pan Bóg po prostu zna stan naszych serc i wie, jak to jest. I odnosi się do tego wyrozumiale. Jeśli jednak modlimy się o jakieś rzeczy po prostu takie, można powiedzieć, podniosłe, chociaż Bóg pragnie modlitw takich i o rzeczy takie drobne, bo nic, co jest drobne, nie jest dla Niego za drobne, za mało istotne albo coś, bo On się interesuje całym naszym życiem. Ale pragnie też, żebyśmy potrafili modlić się o rzeczy wielkie i On ma wiele błogosławieństw dla nas przygotowanych, tylko czeka, aż o nie poprosimy. Dlatego, że jeżeli nie prosimy, to tym samym ich nie potrzebujemy. Bóg czasami doprowadza nas do takiego momentu w życiu, kiedy musimy poprosić, żeby otrzymać. I kiedy się modlimy o takie rzeczy, Bóg pragnie, abyśmy polegali całkowicie na Jego obietnicach. Abyśmy zaufali, że to, co On powiedział, ma moc i uczynić. I takie modlitwy sprawiają Mu ogromną radość. Kiedy spotykamy się z Bogiem, musimy pamiętać o tym, że miejsce modlitwy jest święte, dlatego że Bóg jest tam obecny. I jest kilka nawet takich fragmentów, czy w 5 rozdziale Księgi Jozuego, czy w 3 rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej, w kilku innych fragmentach, gdzie Bóg nawet daje polecenie, żeby człowiek zdjął z nóg sandały, bo miejsce, na którym stoi, jest święte. Czy często też, jak ludzie zdawali sobie sprawę, że rozmawiają z Bogiem, padali na twarz, zakrywali tą twarz, mając świadomość swojej niegodności, grzeszności i chcąc ukazać swoje uniżenie przed Bogiem. Więc to jest święty czas, kiedy łączymy się z Królem Wszechświata. I to nadaje mocy i znaczenia modlitwie, którą kierujemy. Modlitwa sama w sobie, tak jak mówiłem, nie ma żadnej mocy, żadnej jakiejś sprawczej siły czy coś takiego.
Ale będąc takim otworzeniem serca przed Bogiem i wylaniem naszej duszy przed Nim, mówieniem Mu otwarcie o naszych potrzebach, ono tak jakby uruchamia ramię Boga. I wtedy dzieją się naprawdę niesamowite rzeczy. Jednym z przykładów takich biblijnych modlitwy tego typu jest chociażby modlitwa Hiskiasza, kiedy Sancheryb najechał jego ziemię i odrzucił, że tak powiem, uniżenie Hiskiasza, tylko powiedział, że do wieczora po prostu wybije wszystkich jego mężczyzn, wyłupi im oczy i tak dalej. Hiskiasz poszedł z listem od Sancheryba do świątyni pańskiej, rozwinął ten list przed Bogiem, odczytał go i mówi: Panie, Ty słyszałeś wszystko, co Sancheryb powiedział. On zbluźnił tak naprawdę Tobie, Panie, on Tobie się przeciwstawił. Zadziałaj, Panie, nie pozwól się lżyć, nie pozwól, aby Twój lud był traktowany w taki sposób. I otworzył po prostu się całkowicie przed Bogiem. I to jest jedna z najpiękniejszych modlitw, która jest zapisana w Słowie Bożym. Co się stało wtedy? Pan Bóg posłał swojego anioła, który w ciągu jednej nocy wybił całą armię Sancheryba, 185 tysięcy. Niesamowite. Modlitwa ma ogromną moc. Zwłaszcza modlitwa wstawiennicza, kiedy nie koncentrujemy się na swoich potrzebach, co samo w sobie nie jest złe, ale większość naszych modlitw wygląda w taki sposób, że koncentrujemy się na sobie i swoich bliskich. I mówimy: Panie Boże, daj, Panie Boże, pobłogosław, Panie Boże, poprowadź, Panie Boże, zrób, Panie Boże, to, tamto. Ale w momencie, w którym zaczynamy się wstawiać za innymi ludźmi, Pan Bóg też niesamowicie może zadziałać. Przykładem jest chociażby Hiob, który oberwał mocno od szatana. Bóg dopuścił do tego, żeby tak się stało. To było za Bożym przyzwoleniem. Ale potem, kiedy Bóg objawił się Hiobowi i powiedział, że jeżeli on nie będzie się za nich wstawiać, to Bóg im nie odpuści tego, co oni mówili, bo kłamali i nie mówili prawdy o nim i o jego charakterze, tak jak jego sługa Hiob. I jest tam taki piękny fragment zapisany, że kiedy Hiob wstawiał się za swoimi przyjaciółmi, Bóg odmienił jego los i oddał mu w dwójnasób to, co stracił. Zobaczcie, to jest niesamowite. Czasami Pan Bóg może czekać i zwlekać z pewnymi odpowiedziami na nasze modlitwy i z okazaniem swojej mocy do momentu, w którym nie zdecydujemy się wstawiać za innymi ludźmi. Kiedy w ten sposób wyzbędziemy się egoizmu, koncentrowania się na sobie, na swoich potrzebach. I kiedy walczymy za innych w modlitwie, Pan Bóg w tym czasie może działać nie tylko na nich i nie tylko w ich życiu, w ich sprawie, ale może odmienić również nasz los i nasze serce. Modlitwa wstawiennicza ma niesamowitą moc też przemiany naszego osobistego charakteru, bo nie można nienawidzić kogoś czy źle życzyć komuś, za kogo się modlimy. Tylko żeby to było jasne, modlitwa nie zmienia jakichś planów Bożych, czy nie wymusza na Bogu pewnych jakichś zachowań czy działań. Ale modlitwa zmienia tego, który się modli. Zmienia jego nastawienie, jego sposób patrzenia, jego perspektywę, pomaga spojrzeć ponad pewnymi sytuacjami, dostrzec tą duchową rzeczywistość, tak jak Elizeusz modlił się o to, żeby Pan otworzył oczy jego sługi. I w odpowiedzi na tą modlitwę sługa zauważył wozy ogniste, aniołów, wojska, armie anielskie otaczające Dotan, w którym był Elizeusz. Modlitwa pomaga spojrzeć głębiej w ten duchowy wymiar. Człowiek, który się modli, jest napełniony Bożą obecnością. Daniel 3 razy dziennie modlił się. I Biblia składa świadectwo, to jest 6 rozdział Księgi Daniela, że wszyscy jego współpracownicy, a nawet sam król Dariusz dostrzegali, że był w nim nadzwyczajny duch. Więc modlitwa ma naprawdę ogromną moc. Mógłbym tutaj przytaczać wiele przykładów z mojego osobistego życia, jak Pan Bóg wysłuchiwał moich modlitw, ale wtedy ten odcinek byłby dosyć długi. Natomiast ja ze swojej strony jedyne co, to chciałbym zachęcić Ciebie, drogi słuchaczu, abyś osobiście doświadczył mocy modlitwy w swoim życiu. Abyś polegał na Bożych obietnicach, nawet otworzył Biblię w czasie, gdy się modlisz, przytaczał konkretne fragmenty. Nie po to, żeby uświadomić Bogu, co powiedział, bo on nie ma jakiejś demencji starczej, czy Alzheimera, czy cokolwiek innego, że on nie wie, co powiedział.
ale po to, żeby pokazać Twoją ufność i całkowite poddanie się temu, co On mówi i pokazać, że i możesz pokazać w ten sposób też, że całkowicie ufasz, wierzysz w to, że to, co On powiedział, ma moc uczynić. Takie modlitwy Bóg wysłuchuje w niesamowity sposób. Będziesz w szoku. Ja czasami, wybaczcie za takie kolokwialne określenie, ale chcę go specjalnie użyć. Czasami, kiedy widziałem odpowiedzi na moje modlitwy, to po prostu szczęka mi opadała, musiałem ją zbierać z podłogi. Mówię, Boże, co Ty uczyniłeś po prostu? Wysłuchałeś mnie ponad to, co Cię prosiłem. Albo rozwiązałeś to w taki sposób, w jaki ja bym nigdy w życiu nie przypuszczał, że to można rozwiązać. Bóg jest Bogiem, który jest niczym nieograniczony. Jeżeli tylko uchwycisz się Go wiarą i będziesz prosił w modlitwie o Jego błogosławieństwo, otrzymasz je. Otrzymasz je. Bóg powiedział, że jeżeli o cokolwiek będziemy prosić w Jego imieniu i zgodnie z Jego wolą, On wysłucha tej modlitwy. Ważne jest też to, żeby modlić się w imieniu Jezusa Chrystusa, to znaczy w Jego autorytecie i zgodnie z Jego myślą, zgodnie z Jego nauką. Jeżeli będziemy prosić o coś, co jest sprzeczne ze Słowem Bożym, Bóg nam tego nie da. Ale jeżeli będziemy modlili się o to, co jest zgodne z wolą Bożą i z planem Bożym dla nas, to wtedy Pan Bóg da nam więcej, niż potrzebujemy. A skąd możemy wiedzieć, jakie są Jego plany i Jego zamiary względem nas? Również możemy to poznać poprzez modlitwę i studium Słowa Bożego. Czasami Pan Bóg może też przysłać pewne osoby, które dadzą nam wskazówki wprost od Boga i chodząc z Nim, modląc się, rozmawiając z Nim, studiując Jego Słowo, w momencie, w którym Pan Bóg przyśle do ciebie osobę, która będzie mówiła pewne rzeczy, ty rozpoznasz, w jakim duchu ona to mówi. Rozpoznasz, wyczujesz ducha Bożego albo diabelskiego. Będziesz jak taki sonar, że tak powiem, czy jakiś nadajnik, który będzie odbierał duchowe fale. I zachęcam Cię ze swojej strony bardzo, bardzo gorąco, serdecznie do tego, żebyś samodzielnie sprawdził to, o czym mówię. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Po prostu sam tego doświadcz. Jeżeli macie jakieś fajne doświadczenia związane z modlitwą, możecie opisać to w komentarzach. Chętnie poczytam. Jeśli będziecie zainteresowani, też mogę nagrać taki odcinek, którym bezpośrednio podzielę się z Wami odpowiedziami Bożymi na moje modlitwy.
Powiem Wam, że gdyby w niektórych z tych doświadczeń nie uczestniczyły inne osoby, to jakbym to opowiadał, <laughs> to po prostu ciężko by było uwierzyć w to, ale ponieważ Pan Bóg tak mi pobłogosławił w różnych sytuacjach, że też i inne osoby mogły w tym uczestniczyć i też czerpać z tego błogosławieństwa, to w razie czego mam nawet świadków, którzy mogą potwierdzić, jak Bóg w niesamowity sposób w różnych sytuacjach mojego życia potrafił zadziałać. Chwała Mu za to. Moi drodzy, był odcinek o modlitwie, więc nie wypada się nie pomodlić. I teraz właśnie chciałbym to zrobić. Moi kochani, jeżeli teraz macie możliwość, skłońcie głowy, zamknijcie oczy, tak aby swoimi myślami skoncentrować się właśnie na tej modlitwie, może też w myślach samodzielnie się modlić. Panie najdroższy, chcemy bardzo podziękować Tobie za przywilej rozmowy z Tobą, jak z przyjacielem. Spraw, Panie, abyśmy potrafili wylewać przed Tobą nasze serca, Panie, otwierać się przed Tobą, ufać Ci, ale przy tym pamiętać, że nie jesteś naszym kumplem, ale jesteś naszym Bogiem, jesteś naszym Panem, Panie. Więc żeby te modlitwy były też pełne miłości, uniżenia, podziwu dla Ciebie, Panie, wdzięczności za Twoje błogosławieństwa. Ale żebyśmy nie bali się mówić Tobie, Panie, o wszystkim. Obojętnie, czy są to rzeczy drobne, czy są to rzeczy jakieś wzniosłe, jakieś niesamowite, Panie. I daj, abyśmy jak najczęściej korzystali z przywileju modlitwy. Słowo Twoje pokazuje, że nie zawsze trzeba nawet klęczeć, żeby się modlić. Możemy iść ulicą i wznosić do Ciebie myśli w modlitwie. Możemy być chorzy w łóżku i też się do Ciebie modlić. Możemy, Panie, jechać samochodem i z Tobą rozmawiać, Panie. Ale dla Ciebie najważniejsze jest to, żeby otwierać swoje serce i żeby być w łączności z Tobą, tak jak Jezus, będąc tu na ziemi, był w nieustannej łączności z Tobą, z Twoim królestwem, z Twoim tronem. Modlimy się, Panie, o to, abyś sprawił, żeby te modlitwy w naszym życiu były głębokie, żeby nie były mechaniczne, żeby nie były wyuczone, Panie, bo nawet jeżeli człowiek się modli swoimi słowami, to może odmawiać paciorek, może posługiwać się formułkami, Panie, a Ty nie masz upodobania w takich modlitwach. Ty chcesz, aby te modlitwy były czasem, w którym my mówimy Ci o wszystkim, co nam leży na sercu.
Bo tylko wtedy można zbudować prawdziwą i trwałą relację z Tobą. I o to Cię prosimy, abyś tego nas uczył, abyś to nam umożliwiał, Panie, i zaszczepiał w nas pragnienie, abyśmy właśnie tak chcieli czynić. W Twoje ręce się powierzamy na dzisiejszy dzień. Prosimy o Twoje błogosławieństwo i dziękujemy za wszystko, co do tej pory otrzymaliśmy z Twojej dłoni. W imieniu Pana Jezusa. Amen. Moi kochani, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was serdecznie. Subskrybujcie ten kanał. Rozsyłajcie go do swoich znajomych. Wszystkie te treści, które tutaj są zamieszczane, czy wykłady, czy te odcinki poranne, czy cokolwiek innego tutaj będzie publikowane. Niech to trafia do ludzi, aby i oni w ten sposób mogli poznać Jezusa, zaznajomić się z Jego Słowem, rozkochać się w Nim. Jeżeli macie życzenie, zostawcie jakiś komentarz, lajka też pod tym filmem. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.